Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, zaraz po tym, jak Anglo American ogłosił stratę bazową w wysokości 245 milionów dolarów w firmie De Beers, której jest właścicielem, i ta strata wystąpiła za pierwszą połowę 2025 roku, Rapaport News dotarł do informacji, z których wynika, że De Beers prowadzi znaczne zwolnienia ludzi w swoim dziale handlowym. I jak poinformowano, firma zwolniła znaczącą ilość sprzedawców, w tym kilku dyrektorów wyższego szczebla i kierowników do spraw kluczowych klientów. Rzecznik De Beers odmówił potwierdzenia szczegółów, jedynie przyznał, że w departamencie trwa restrukturyzacja. No i rzecznik jeszcze wyjaśnił, że od półtora roku De Beers usprawnia swoje działania i przekształca kadry zgodnie ze strategią Origins, z poszanowaniem dla pracowników, więc wywalani z pracy są z poszanowaniem. W tym momencie wszystkie działy, czyli od Singapuru po Botswanę, są objęte tymi zwolnieniami, czyli zarówno Belgia, Botswana, Dubaj, Hongkong, Namibia, Republika Południowej Afryki, czyli generalnie wszędzie, gdzie tylko można znaleźć jakiegoś pracownika, który wydaje się być niepotrzebny, to się go zwalnia. Zobaczymy, do czego to doprowadzi. Anglo American już od dawna chce sprzedać De Beers, ale właściwie to cały czas nie może. Nie może, dlatego że póki co nie ma zgody regulatorów, więc nawet gdyby znaleźli się poważni kupcy, póki co jedynym jest rząd Botswany, to oni nie mogą tego kupić, mogą jedynie zadeklarować chęć zakupu i spisywać umowy przedwstępne, a dopiero w następnej kolejności można będzie prowadzić czynności administracyjne zmierzające do tego, żeby w ogóle uzyskać zgodę na sprzedaż tej firmy górniczej. Jak widać, ten co najmniej trzyletni kryzys na rynku diamentów Daje się we znaki również największemu podmiotowi w branży. No cóż, świat się zmienia, oni tego nie zauważyli, chcieli zmieniać go w sposób inny niż wymagałaby logika. Zaczęli wprowadzać diamenty syntetyczne i udawać, że one są takie same jak naturalne. No i w związku z tym no musieli przegrać. Tak to niestety wygląda. Zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Jak widzicie, co chwilę złe informacje z branży. Właściwie jedna dobra o sprzedaży Lucapy. No, zobaczymy, jak skończą się problemy De Beers. Ghost Hunter napisał: dzień dobry, dzień dobry Ghost Hunter. Ciekawe, jakie jeszcze tam złoża zostały. Złoża to są, nawet wczoraj chyba mówiłem, tak? Czy przedwczoraj, że odkryli nowe złoża w Angoli. Od czasu jak Rosjanie wycofali się z Angoli, przestali kontrolować tamte złoża, no to rząd Angoli skierował oczy na zachód. No i w tej chwili De Beers odkrył tam pierwsze od 30 lat złoże kimberlitu, więc co do zasobności złóż, to nie miałbym wątpliwości, że są i można je eksploatować, tylko niestety ceny. To wszystko, biznes się zmienił. Biznes się zmienił z powodu diamentów syntetycznych. Górnictwo nie potrzebuje już diamentów naturalnych, żeby funkcjonować. Podaż diamentów syntetycznych jest na tyle duża, że zastępuje w górnictwie, właśnie w zastosowaniach przemysłowych, zastępuje diamenty naturalne i to powoduje, że rentowność kopalni się, czy bilanse kopalni się zupełnie zmieniają. Ale o tym, myślę, opowiem kiedyś w oddzielnym materiale. Póki co De Beers zwalnia i nie oszczędza nawet dyrektorów. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.